Wacław Pintal, witam Państwa w kolejnym programie Pytamy Wprost. Dzisiaj y, moim i Państwa gościem jest znana w Tarnobrzegu postać, pan Adam Maślanka. Witam serdecznie.
Witam panie redaktorze, witam słuchaczy oczywiście i widzów.
Któż nie zna Adama Maślanki, ale dla niezorientowanych przypomnę, że jest on wiceprezesem klubu biegacza Witar w Tarnobrzegu i od kilkudziesięciu lat związany jest z biegami, które odbywają się w naszym mieście. Bieg Siarkowca, bieg Frejera, którego kolejna edycja zbliża się wielkimi krokami. Odbędzie się on dziewiątego października tego roku, jak zwykle z metą przy Zamku Dzikowskim, prawda? Klub Biegacza Witar obchodził, Adamie, w zeszłym roku jubileusz czterdziestolecia istnienia. Czy to dla was był wielki dzień, wielkie święto, czy po prostu jeden z kolejnych dni w kalendarzu?
Można by i tak, i tak powiedzieć, ale rzeczywiście yy, wielki dzień, wielki dzień, czterdzieści lat. Początki trudne były w organizowaniu tych biegów i, i tak teraz tak sięgam pamięcią wstecz, to rzeczywiście to jest wielkie osiągnięcie, czterdzieści lat pracy społecznej przede wszystkim. To jest
A czy Klub Witar to jest przede wszystkim organizacja biegów, czy też przede wszystkim praca z młodzieżą, yy, yy, która uczy się biegać, startować w zawodach, czyli treningi i tak dalej? Czy, czy też wasza działalność jeszcze na czymś innym polega?
No przede wszystkim jest duża, duża działalność, szeroka działalność. Organizacja biegów to jest na terenie Tarnobrzega, czyli bieg Siarkowca, bieg nadwiślański, bieg nad jeziorem, biegi mikołajkowe, to organizujemy, ale oprócz tego od wielu, wielu lat, już prawie dwadzieścia chyba pięć lat istnieje sekcja młodzieżowa, którą ja trenuję, jestem trenerem. Współpracujemy też i organizujemy nie tylko te biegi, ale Mistrzostwa Szkół, przełaje w Tarnobrzegu. To, to wszystko właśnie jest naszą domeną. My to prowadzimy wspólnie oczywiście z Miejskim Ośrodkiem Sportu Rekreacji na terenach Zwierzyńcu, dyscypliny lekkoatletyczne, przełaje. Także tutaj też duż, duże nasze pole działania jest przy współpracy. I, i, i treningi, wyjazdy w szkołach, gdzie tylko się da z młodzieżą, wyjazdy na zawody, na Mistrzostwa Polski, to, to już jest kategorie wiekowe młodzieży są i tak dalej. Także tutaj
Z okazji tego jubileuszu czterdziestolecia klubu y, otrzymaliście panowie, mam na myśli prezesa klubu Zenona Dziadurę oraz y, twoją skromną osobę, Od srebrne odznaki od Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu za zasługi dla sportu. Czy to jest twój najcenniejszy, że tak powiem, medal?
No raczej tak. Raczej, <laughs> raczej tak, no.
To jest podsumowanie tych czterdziestu lat działalności.
Tak, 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 tak. No, no. I to mówię, cały czas podkreślam, my w klubie działamy wszyscy społecznie. Na czterdzieści lat organizacja biegów, czterdzieści, czterdzieści nie, ale dwadzieścia kilka lat y, współpraca z młodzieżą i nie tylko y, w klubie, ale mhm. współpracujemy ze szkołami też tak samo. Wybieramy tam, szukamy tych bralencików, y, talentów na, właśnie na takich zawodach szkolnych, jak przełaje, tam się ich wyszukuje i wtedy do klubu i, i ewentualnie wtedy już praca z nimi i, i wyjazdy na zawodach wszędzie, no, jakie tylko tam są, począwszy od kategorii młodzieżowej do, do seniorów, tak jak Michał Wojciechowski już. To już jest ciężka, ciężka praca.
O Michale porozmawiam. O Michale sobie jeszcze porozmawiamy, ale ja chciałbym dotknąć najwaszej, największej bolączki y, związanej właśnie z pracą z młodzieżą. Y, Marzycie o, i walczycie od lat y, jako klub biegacza o stadion lekkoatletyczny z prawdziwego zdarzenia, z bieżnią lekkoatletyczną pełnowymiarową. Y, Dopóki istniał stadion K S Siarka w poprzednim kształcie, to tam była bieżnia, no jaka była, taka była, ale była i tam mogliście trenować.
Ale była. Ale była, trenowaliśmy.
Po przebudowie stadionu niestety te możliwości się urwały.
Trenowaliśmy.
Gdzie zatem teraz trenujecie?
Jeszcze był wątek szkoły dziesiątki. Też była bieżnia niewymiarowa, ale była bieżnia szutrowa.
Aha.
Też.
I znowu remont stadionu na euro, na euroboisko i niestety też bieżnia zniknęła.
I niestety, no i niestety, no niestety to jest bolączka, no to w ogóle nie tylko nasza, bo dlatego, że nie ma gdzie przeprowadzić zajęć szkolnych. Nauczyciele wuefiści nie mają gdzie prowadzić zajęć szkolnych. To jest program, realizowanie programu szkoleniowego w szkołach, nie? No gdzie, no gdzie? No, biegaliśmy w początkach, nie było stadionu, gdzie tylko się dało. E, lasy, zwierzyniec, po chodnikach. No takie to były początki. Po chodnikach biegaliśmy, troszeczkę nas tam przeganiali, po ulicach biegaliśmy, mieliśmy tam ciąg.
Ale ja pytam, gdzie teraz trenujecie po tych remontach właśnie tych dwóch obiektów, gdzie były bieżnie?
A teraz? No to, to dalej to samo. Biegamy w zwierzyńcu, bierzemy w zamku, ale, ale, ale tak, na stadionie.
A przez pewien czas zdaje się w szkole w Baranowie, znaczy nie w szkole, tylko w, na stadionie w Baranowie Sandomierskim.
Ale dzięki uprzejmości dyrekcji właśnie w Baranowie, od jak powstał stadion chyba gdzieś jakieś pięć sześć lat temu, trzy razy w tygodniu tam treningi prowadzę, tam dojeżdżam z młodzieżą, Aha. tam ich zawożę. Wcześniej dojeżdżaliśmy do, do Sandomierza też na treningi jakieś.
Bo w Sandomierzu jest stadion lekkoatletyczny.
Tak, tak. A w okresie zimowym, no to szkoła dziesiątka, Dyrekcja, no wspaniała dyrekcja i pomaga nam zajęcie prowadzić na halach, na korytarzach.
Ale co szkoła dziesiątka? Gdzie w szkole?
Tak biegamy, nie ma gdzie.
Po korytarzach biegacie?
Tak jest, tak biegamy właśnie. No, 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 no nie ma gdzie.
Tam i z powrotem?
Tak jest, w zimie nie ma gdzie. Schody, siła biegowa.
No dobrze, no to co z tym stadionem? Bo wielokrotnie czytałem w, w mediach, że tak. Trwają przymiarki, że prezydent obiecuje, chociażby na tej uroczystości jubileuszowej we Fregacie i pani wicemarszałek Draus i pan Dariusz Bożek wspier- powiedzieli, że będą wspierać tę inicjatywę, że będzie stadion w Tarnobrzegu.
Tak i...
Będzie stadion w Tarnobrzegu?
No nie wiem, nie wiem, czy się doczekam za swego żywota. A. Może jako widz, no trudno mi powiedzieć, ale, ale no, no, do dzisiaj no, no nie ma projektu. Jak będziemy mieli projekt, będzie pozwolenie na budowę, to wtedy będziemy wiedzieć, że ten stadion może będzie.
A, a gdzie on miałby powstać ewentualnie?
Za ileś tam lat. Ale na zwierzyńcu, na obiektach sportowych, tak, na zwierzętach, na, na obiektach sportowych.
Na Zwierzyńcu. Jako jeden z kilku obiektów, tak?
Jeden z kilku tam niby ma być, bo był ten projekt, jest projekt, no ale projekt jest projektem, a czas? Aha. Od projektu ile? No, no nie wiem, no nie wiem, czy się doczekam, no byłoby źle, gdybym się nie doczekał przez czterdzieści lat pracy społecznej z klubem w Tarnobrzegu, gdzie wychowujemy właśnie wychowanków swoich, startują na Mistrzostwa Polski w różnych kategoriach wiekowych, zdobywają medale w dyscyplinach takich, no przede wszystkim y, srebrny medal y, Marka Gaja y, w skoku w dal.
Mówisz teraz o osiągnięciach klubu biegacza Witar.
No, ale tak nawiązuję do tego, no to gdzie trenowaliśmy? No nie było gdzie, no biegaliśmy po polach, biegaliśmy w zamku, no, no i medal przyszedł jeden, drugi, sprinterka tak samo, także no, no i nie było, nie było stadionu, no ale no, no włóczymy się gdzie tylko można, gdzie nas wygonią, no to idziemy gdzie indziej.
Na, na, na początkowym etapie twojej kariery y, po prostu byłeś biegaczem. Biegałeś, no byłeś działaczem sportowym klubu, ale przede wszystkim biegałeś. Y, I jakie były twoje największe, Adamie, sukcesy na tym polu? Czy, czy półka ugina się od pucharów, medali?
No jest, jest, półki się uginają, <laughs> tak, od pucharów, no część jest już pochowana, bo nie ma miejsca na to w garaże.
A najcenniejsze
Najcenniejsze to są, z, tak, to są z Francji, z Nowego Jorku, także, także jest no, z, całej, z całego świata, z całej Europy, no, przez tyle lat biegania, także startowałem i we Francji przez wiele, wiele lat jeździłem, w Stanach Zjednoczonych też tak samo uczestniczyłem w maratonach, w Nowym Jorku wielokrotnie, maraton Boston, maraton Los Angeles, Francja, no to prawie że pięć sześć razy w tych maratonach.
triumfy?
Oczywiście no ja byłem jako amator, nie typowo zawodowy. Mhm. Kiedyś jako jeszcze młody chłopiec, tam mając te szesnaście siedemnaście lat, no to biegałem na krótkich dystansach, ale później już wojsko i tego, modne się stało bieganie i zaczęliśmy biegać właśnie z kolegami i, i to już było takie, no nie amatorskie, ale to już było takie półzawodowe bieganie, mimo że dla siebie, no.
A teraz y, trochę upływ czasu, trochę zdrowie nie pozwala ci uprawiać tej dyscypliny, tej dyscypliny nie pozwala ci uprawiać czynnie. I wszyscy znamy cię od wielu lat y, z prowadzenia przy mikrofonie na mecie zawodów biegu siarkowca czy biegu Frejera właśnie jako konferencjera, jako osobę, która kompetentnie i z wielką wiedzą przedstawia nam zawodników, przedstawia ich osiągnięcia, ile mają lat, jakie dokonania. No, jest to bardzo cenna inicjatywa, ale zdaje się dziewiątego października Adama Maślanki nie zobaczymy na mecie yy, biegu Frejera.
No szkoda.
Dlaczego?
No szkoda, bo miałem operację wcześniej, w tamtym roku. Miałem wymianę biodra, protezę mam i tego. I w tej chwili rehabilitacja jeszcze trwa i do sanatorium wyjeżdżam na dwadzieścia jeden.
Aha, no jest turnus rehabilitacyjny i trzeba je...
Tak, tak, tak. I, no i wyjeżdżam, no ubolewam, że nie będzie, bo tyle lat, tyle lat prowadziłem to i, i tego. I, i no, no, no trudno, trzeba się pogodzić, no. Ktoś tam mnie zastąpi na pewno.
No oczywiście. Wspomnieliśmy o Michale, Woj- Michale Wojciechowskim, dobrze mówię, jesteś jego trenerem, a Michał to według mnie, nie wiem czy się mylę, twój najbardziej utytułowany zawodnik, tak?
Tak, tak. Był wcześniej jeszcze Adam Przybysz.
Adam Przybysz, tak.
Tak, Adam Przybysz był, no.
Był gościem na jubileuszu.
Tak. Tak, tak, właśnie był gościem. No, wyjechał z rodziną do Krosna i dalszą karierę tam właśnie kontynuował. No, z, z powodzeniem, z powodzeniem, tak, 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 w długodystansowych, tam czołowe miejsca w maratonach.
Z powodzeniem w biegach długodystansowych. A Michał jest czynnym zawodnikiem nadal.
Tak, tak, w dalszym ciągu czynny jest.
Dodajmy tylko, że jest zawodnikiem niepełnosprawnym, nie, niesłyszącym, ale nie przeszkadza mu to w uprawianiu biegania i osiąganiu wielu, wielu, wielu sukcesów i medali.
Niepełnosprawny, tak. Jak, jak, jak najbardziej, jak najbardziej. Przede wszystkim jest to czołowy zawodnik świata. Taka jest prawda. Czołowy zawodnik świata, jak on jest słyszący.
Na dystansie pięciu, dziesięciu.
I, i, i półtora tak samo, bo i biegał na halowych mistrzostwach Europy, mistrzostwa świata cztery pięć lat temu, zdobył srebrne, złote medale. Ostatnie trzy lata to dwa złote medale na przełajach, na trzy kilometry, na pięć tysięcy metrów, także to są jego te dystanse, nie jeszcze dłuższe, ale tak od tysiąc pięćset na halowych do trójki i później biega właśnie pięć tysięcy metrów i dziesięć. Nie? No i na olimpiadzie też startował, gdzie na pierwszej olimpiadzie, czyli pięć lat temu, bo teraz tam przesunęła się olimpiada ze względu na, na pandemię, to tamtym razem był piąty, szósty, a w tej chwili po perypetiach zdrowotnych, no niestety miał i, i przerwa była tuż przed olimpiadą, która była kilka miesięcy temu, no i tam zajął już siódme miejsce, coś takiego, a na Mistrzostwach Europy to już na poziomie medalowym, na poziomie miejsc na podium biega. Oczywiście startuje tutaj razem z sprawnymi, startuje też na Mistrzostwach Polski, na przełajach, I też zajmuje takie no, miejsce koło w dziesiątkę, nieraz wejdzie koło dziesiątej, z zawodnikami czołowymi naszymi.
Mhm.
No, także
Adamie, co trzeba zrobić nad Jeziorem Tarnobrzeskim, aby wylansować to miejsce pod kątem uprawiania biegów, biegów, czy to na dziesięć, czy na więcej kilometrów? Przecież tam można spokojnie maratony czy półmaratony organizować, tylko że nie mamy dróg.
nie tylko. Tak, nie tylko, bo e, Grzesiu Sudą, tak jak Robert Korzeniowski, już tutaj anonsowali, że żeby zrobić naokoło tą opaskę i są chętni do organizacji wielkich, wielkich triatlonów.
No.
Czy włącznie nawet z Mistrzostwami Polski, jakieś pucharowe triatlony. I jakby była opaska gotowa, no to to jest coś pięknego wtedy.
Mhm. Czyli bieganie, rowery i, i pływanie.
Tak, tak, wszystko. To dlatego, tak, tak, tak.
A jezioro jest, woda jest, rowery nie problem. No i z bieganiem by nie było problemu, tylko potrzebna jest ta droga opaskowa, tak?
Tak, tak. Tak, tak, bo...
Ale już pierwsze kroki w kierunku popularyzacji tej, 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 tego biegania nad jeziorem są, bo organizujecie czy to nocne biegi, to także Klub Biegacza ma w tym swój udział, prawda?
Tak, tak, teraz. Yy, tak, tak, wspólnie organizujemy z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji. Wcześniej były półmaraton, maraton.
Mhm. No pamiętam.
Maraton zostaliśmy, zrezygnowaliśmy, dlatego że mało chętnych było, bo bardzo, bardzo ciężko jest, niewygodnie i niebezpiecznie biegać po tych płykach.
Po tych płytach betonowych, tak.
Zrezygnowaliśmy i organizowaliśmy półmaraton i dziesięć kilometrów, a w tej chwili no, też no, popularno-, popularnością się nie cieszyły te biegi, bo y, trudne warunki techniczne są, nie? I teraz zrobiliśmy ten y, bieg wspólnie oczywiście z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji z Tarnobrzegu, tak, nocny, i tutaj poszło to do góry.
Nocny, tak?
Bardzo, bardzo, tak jest.
No widziałem relację w, w naszej telewizji.
Tak, także, także no super, cieszy się powodzeniem.
Bardzo fajnie to wyglądało.
Chcemy to jeszcze uatrakcyjnić, jakieś tam pochodnie, niepochodnie, jakieś tam przebieranie się zawodników, no bo to ma być frajda, to ma być zabawa na sportowo. No o to tylko nam chodzi.
Na koniec zapytam, jak zwykle takiego gościa jak ty, o plany i zamierzenia.
Już mówiłem, nie wiem, czy doczekam się stadionu, <laughs> prawdopodobnie.
To byłoby, to byłoby spełnienie marzeń, tak?
To naprawdę no coś pięknego, no bo teraz no, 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 no nie mamy, młodzież nie chce przechodzić, nie? Bo ja, przechodzą tak samo i rodzice, mówię, panie Adamie, no gdzie, tu pan jeździ, tu pan jeździ, na treningi tu, no gdyby był stadion. Drugi klub jeszcze jest, Harpagan tak samo powstał, tak samo lekkoatletyczny, nie koleżanka prowadzi, nie? Byłby obiekt, no to byłoby więcej, no to to jest, no z ręką na sercu, ten stadion by tętnił życiem, trzydzieści, czterdzieści do pięćdziesięciu osób biegających, uprawiających lekką atletykę by było, bo nie tylko skoki, no nie tylko bieganie, no bo tam są techniczne imprezy jeszcze.
No oczywiście. Życzę ci zatem, Adamie, abyś doczekał, abym ja też doczekał, <laughs> jesteśmy w podobnym wieku, abyśmy doczekali otwarcia stadionu lekkoatletycznego w Tarnobrzegu, takiego przynajmniej jak ma Sandomierz, takiego jak ma Połaniec. Byłem na otwarciu z panią Ireną Szewińską.
Tak.
Coś pięknego. Dziękuję ci za wizytę w...
Przynajmniej tak jak w Baranowie, bo nawet nie mamy.
Przynajmniej taki jak w Baranowie.
Bo nawet takiego nie mamy.
No nie mamy, to jest ciężkie.
Dziękuję Ci za wizytę w studio, dziękuję za przyjęcie zaproszenia, dziękuję Państwu, do następnego zobaczenia.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu. Do zobaczenia.